Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział: moje owce słuchają mego głosu, ja znam je, idą one za mną, a ja daję im życie wieczne. Nie zginą na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Mamy tę radość, że przy pięknej, słonecznej pogodzie możemy rozpoczynać tegoroczne nabożeństwa fatimskie. Czas niepowtarzalny, czas, który może zaowocować w naszym życiu duchowym, jeżeli tylko przyjmiemy Maryję i pozwolimy, aby ona działała w naszym życiu i aby ona miała dostęp do tych sfer, w których my się poruszamy, żyjemy, do naszego miasta. Pragnę na początku bardzo serdecznie podziękować księdzu Michałowi za przepiękną adorację fatimską, wprowadzającą nas poprzez te rozważania do tego, co będziemy mogli przeżywać i teraz w czasie tej mszy świętej, jak również w dalszej części, kiedy podążać będziemy z figurą Matki Bożej w wizerunku fatimskim. Te nabożeństwa wpisują się tradycyjnie w naszej parafii zawsze w pierwszą sobotę miesiąca od maja aż do października, bo chcemy niejako popatrzeć w pryzmacie objawień Matki Bożej na kult jej niepokalanego serca. Często pierwsze soboty Legion Maryi zamawia intencje i modli się, poświęcając się i oddając niepokalanemu sercu Maryi. To niepokalane serce to także część orędzia, które usłyszały dzieci. Maryja była przez nich nazywana nasza droga Pani. Tak nazywali ją wizjonerzy Hiacynta, Franciszek i Łucja.
I w czasie jednego ze swoich objawień w Fatimie w 1917 roku, między innymi Matka Boża prosiła o modlitwę ekspiacyjną, czyli wynagradzającą Bogu za zło popełniane na całym świecie. A ileż tego zła jest? Niemal namacalnie widzimy teraz, kiedy toczy się już kolejny miesiąc wojna na Ukrainie. Zło niosące zniszczenie, krew, niosące także wielką pożogę wojenną. Matka Boża prosiła wtedy: chcę, żebyście przyszli tutaj, żebyście nadal codziennie odmawiali różaniec na cześć Matki Bożej Różańcowej, po to wyprosić pokój na świecie, bo tylko ona może tę łaskę uzyskać. Ofiarujcie się za grzeszników i mówcie często, zwłaszcza gdy będziecie ponosić ofiary: o Jezu, czynię to z miłości do Ciebie, za nawrócenie grzeszników i jako zadośćuczynienie za grzechy popełnione przeciwko niepokalanemu sercu Maryi. Widzieliście piekło, do którego idą dusze biednych grzeszników. Aby je uratować, Bóg chce rozpowszechnić na całym świecie nabożeństwo do mego niepokalanego serca. Jeżeli zrobicie to, co wam powiem, wielu zostanie przed piekłem uratowanych i nastanie pokój na świecie. Żyjemy w czasach bardzo niepewnych, w czasach lęku, wielkiego zagrożenia, bo to, co dzieje się za wschodnią granicą, dotyczy także i nas. Kiedy przyjmujemy uchodźców, kiedy patrzymy na ich łzy, kiedy słyszymy ich opowiadania mówiące o zamieszkaniu na Ukrainie, a w tej chwili o zniszczonym mieniu. Ludzie pogubili się. Gubią się ci, którzy na pierwszym miejscu zamiast Pana Boga postawili siebie samych, którzy mając wygórowane ego, chcieliby zawładnąć całym światem i ciągle, ciągle wyciągają rękę po więcej.
Dziwimy się i nie dowierzamy, że na początku XXI wieku może dokonywać się na naszych oczach tak wielka tragedia, tak wielka potęga zła i nienawiści. Dlatego, jakże i dzisiaj aktualne są i sprawdzają się słowa piosenki: wciąż na świecie wojny, nienawiść rodzi nienawiść, zło sieje zło, a przemoc potęguje przemoc. Nam także grozi takie niedojrzałe spojrzenie, bo przemoc dokonuje się również może na mniejszą skalę, ale także i w naszych rodzinach, w społeczności, w której żyjemy. Kiedy odrzucamy drugiego człowieka, kiedy nie angażujemy się w czynienie dobra, pojawia się zło, które bardzo łatwo wkrada w naszą psychikę. I kiedy dokonujemy rozrachowania, widzimy, że czasami z byle błahego powodu jesteśmy na innych zagniewani, bo on nie zrobił tego, on zawinił względem mnie i powstaje konflikt, wewnętrzny konflikt, który później może się przerodzić w wielką wojnę rodzinną. Ileż to dzisiaj także i w naszej parafii jest skłóconych ze sobą rodzin, gdzie dokonuje się to wielkie pole nienawiści. To także wojna, wojna wewnętrzna, która toczy się w sercu niejednego człowieka. I mając tego świadomość, pytamy, w jaki sposób rozwiązać ten konflikt. Tak jak pytają wielcy tego świata, jak rozwiązać konflikt na Ukrainie, która została w brutalny sposób napadnięta. Jak rozwiązać konflikt nienawiści w naszych rodzinach. Maryja wskazuje na lekarstwo, ale czy my chcemy z tego lekarstwa korzystać? Wyciąga różaniec i prosi, abyśmy ten różaniec odmawiali, bo modlitwa różańcowa uczy trzeźwego spojrzenia zarówno na sprawy Boga, jak i na sprawy drugiego człowieka. Ta modlitwa nas wycisza, ta modlitwa wzbudza refleksję, ta modlitwa staje się pewnego rodzaju tajemnicą, ta modlitwa wypowiadana szczerze i z serca przebija niebo.
Patrzymy wtedy inaczej na sprawy Boże i na sprawy ludzkie. Bo w niejednym wypadku człowiek, który zachwycił się tym lekarstwem, a wcześniej prowadził byle jakie życie, zrozumiał, że na pierwszym miejscu powinien być Bóg, bo tam, gdzie zabraknie Boga, tam człowiek sam o własnych siłach niczemu nie podoła. I w niejednym wypadku człowiek zrozumiał, że ludzkie problemy też można rozwiązać poprzez różaniec. Kiedy człowiek uświadomi sobie, że życie jest tak krótkie, jest tylko chwilą. I dlatego Maryja wskazuje na to lekarstwo. Dlatego powinniśmy nieustannie szukać tego Bożego światła płynącego z różańca, błagać o pokój wewnętrzny w naszych rodzinach, w społeczności, pokój dla całego świata. Wielkim czcicielem modlitwy różańcowej był święty Jan Paweł II. Można śmiało powiedzieć, że był on również papieżem Fatimy, bo wiele jest zbieżności łączących go z modlitwą różańcową, z pielgrzymowaniem do Fatimy i z przywoływaniem, ciągłym przywoływaniem tych wydarzeń z 1916 roku, poprzedzającego objawienia, i z 1917 roku z czasu objawień. Był przekonany, że to szczególne orędownictwo Maryi dokonuje się w jego życiu. Dlatego, mając mocną wiarę i nie wątpiąc, sam dał świadectwo, kiedy na placu Świętego Piotra 13 maja 1981 roku, dokładnie w 64. rocznicę objawień fatimskich, został ugodzony przez Ali Akczę. Wtedy bez wątpienia miał świadomość, że to nie jest zbieg okoliczności. Wypowiedział takie głębokie, znamienne słowa, które znamy i często przytaczamy. Czyjaś ręka strzelała, a czyjaś ręka, czyli Matki Bożej, prowadziła kulę.
Mało kto z nas wie, że po wyzdrowieniu, kiedy Ojciec Święty wrócił do pracy, aby posługiwać jako sternik Łodzi Piotrowej, rok później, a więc w 1982 roku, pielgrzymował do Portugalii, aby podziękować Matce Bożej za ocalenie życia. I tego nie nagłaśniano, ale po raz drugi wtedy usiłowano go zabić. Zaatakował go mężczyzna ubrany w sutannę, który przebrał się w strój księdza i chciał pielgrzyma papieża ugodzić bagnetem w samo serce, ale został szybko pojmany przez ochronę i wtedy uświadomił sobie Ojciec Święty, że kolejny raz Maryja ingerowała w jego życie, uratowała jego życie i zawierzył jej świat Niepokalanemu Sercu. A później w 2000 roku beatyfikował dwójkę pastuszków Hiacyntę i Franciszka. Do tego zawierzenia Niepokalanemu Sercu nawiązał obecny papież Franciszek, wtedy kiedy został zachwiany pokój, kiedy Rosjanie uderzyli na Ukrainę. Wielki czciciel Matki Bożej, święty Jan Paweł II, umiłował tę modlitwę i dzisiaj przypomina nam, abyśmy i my byli takimi czcicielami, bo już z tej drugiej strony życia oręduje i wstawia się za nami. I może widzimy to sercem, tak jak na placu Świętego Piotra wszystkim przebywającym wręczał różaniec. Wielu z nas tutaj obecnych ma różaniec papieża Jana Pawła II, bo to był jego prezent, który każdemu ofiarował. To i z tej drugiej strony prosi nas, abyśmy o tym różańcu nie zapomnieli. I poprzez różaniec prosili w tych jakże ważnych dla siebie intencjach, a chyba nie ma ważniejszej intencji w tej chwili, jak usilna, żarliwa i gorąca modlitwa o pokój dla Ukrainy i pokój całego świata, o opamiętanie dla oprawców.
Chce również Jan Paweł II, abyśmy oddali się niepokalanemu sercu Matki Bożej i w jej ręce złożyli losy tego, co jest przed nami, co jest zakryte. Dlatego rozpoczynając dzisiaj nabożeństwa fatimskie tegoroczne, prośmy niepokalane serce Maryi, aby pomogło nam uprosić u serca Jezusa to, o co tak usilnie modlimy się i w czasie tej mszy świętej, i modliliśmy się przed mszą, i modlić się będziemy, kiedy wraz z figurą będziemy wędrować ulicami naszego miasta. O niepokalane serce Maryi, pomóż nam odeprzeć wielką groźbę zła wojny, które tak łatwo zakorzenia się w sercach ludzi współczesnych, a których nieobliczalne skutki ciążą dziś nad życiem każdego i każdej z nas. O Matko Chrystusowa, przyjmij nasze wołanie, brzemienne cierpieniem wielu ludzi dotkniętych wojną. Niech w dziejach świata ujawni się raz jeszcze nieskończona moc zbawcza Odkupiciela, moc miłosiernej miłości. Niech ona powstrzyma zło, niech przemieni sumienia wielu osób. Amen. Służmy.